Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. Na uroczystej zawieszenia,
Na uroczystości.
na uroczystości zawieszenia tabliczki na Toruńskim Drzewie Roku 2023. Pierwsza edycja plebiscytu, który jako Koalicja Organizacji Pozarządowych w Toruniu Wpływamy na Toruń zorganizowaliśmy. Taki pilotażowa edycja. Mamy nadzieję, że w kolejnych latach plebiscyt się przyjmie i będziecie Państwo torunianie, będą chcieli zgłaszać drzewa, będą chcieli na nie głosować. Akcja no, edukacyjna, uświadamiająca wartość drzew na terenach miasta.
To może byśmy poprosili też, Pani Ewa zgłosiła to drzewo do konkursu. W konkursie zostało zgłoszonych 20 drzew, z czego kapituła wybrała później 10 drzew. Z tych 10 drzew to drzewo dostało najwięcej głosów, 277. To może poprosimy teraz, żeby Pani Ewa i Pani Katarzyna Klipfeit powiedziały kilka słów o historii drzewa, o historii rodziny, kamienicy.
Znaczy może najpierw o historii w kontekście Podgórza i zieleni, bo pierwsze drzewo roku 2023 to jest Podgórski dąb. Ja się bardzo cieszę, że podgórski, jako podgórzanka i jako że historię Torunia, i historię Podgórza przede wszystkim, ale historię Torunia też badam i opracowuję. I w tym kontekście cenne też jest to, że nie tylko drzewo jako przedstawiciel zieleni tej wiekowej, bo około 100 lat dąb Eryk ma, ale również świadek historii, bo ta posesja poznańska 96 jest szczególna. Od początku należy do jednej rodziny, od mniej więcej połowy XIX wieku. To rzadkie, że ta ciągłość jest zachowana. Dodatkowo kamienica zabytkowa, najokazalsza z zachowanych w Podgórzu kiedyś, a dzisiaj na Podgórzu. Także ci, którzy przyjdą obejrzeć drzewo roku 2023, spojrzą też na zabytkową kamienicę, bo warto. Także ja się bardzo cieszę podwójnie, i zieleń, i historia Podgórza.
A ja jestem bardzo dumna z tego, że to drzewo właśnie otrzymało taki tytuł, ponieważ jestem bardzo związana z tym drzewem. Drzewo zostało posadzone przez moją babcię w jej czasach młodości. Jeszcze na starych zdjęciach ogródki tutaj mają tylko świeżo posadzone drzewka, z których prawdopodobnie tylko ten dąb przetrwał.
Przetrwał wojnę i różne inne zakusy przy okazji chęci wycinania różnych drzew, ale jesteśmy bardzo z niego dumni. Wprowadza taki element zieleni, czego zawsze brakuje na toruńskich ulicach, także bardzo się cieszę z tego tytułu.
No ja widzę gniazdo u góry, ono jest zamieszkałe.
Tak, sroki, głównie sroki, jest ich tutaj więcej.
To zdrowy, piękny okaz dający pewnie sporo cienia latem.
Tak, dzięki temu wygłusza trochę hałas od ulicy, a Poznańska jest bardzo ruchliwą ulicą, no i daje trochę ochłody przed palącym słońcem, bo okna są zwrócone na południe.
A skąd nazwa? Eryk?
Eryk to jest mój dziadek, który był powstańcem wielkopolskim. Został rozstrzelany w Kościanie jako właśnie były uczestnik tego powstania. Człowiek o wielkim patriotyzmie, lekarz weterynarii. Moja babcia bardzo go ceniła i po jego śmierci wróciła tutaj do domu rodzinnego, no ale drzewo zostało jakby, było wspomnieniem po Eryku.
Dla mieszkańców tutaj to jest punkt orientacyjny, oni znają tę nazwę, kojarzą.
Kiedy się jedzie taksówką, to się mówi, tak koło dużego drzewa proszę się zatrzymać, więc jest to jakiś punkt charakterystyczny.
Teraz będzie koło Eryka.
Eryk.
Tak.
Ja tylko dodam, że warunkiem zgłoszenia drzewa do plebiscytu było też dodanie jakiejś krótkiej historii, dlaczego zgłaszający akurat uważa, że to drzewo zasługuje na udział w tym plebiscycie. No i też myślę, że tutaj historia tego, która została opisana, tego drzewa, też mogła mieć wpływ na to, że mieszkańcy jednak zagłosowali na to drzewo, więc bo tu argumentacja była, tak jak pani Kasia powiedziała. Tak?
No nie tylko jako zieleń, ale właściwie element dziedzictwa, bo ta nazwa to imię, odniesienie do historii lokalnej, rodzinnej, ale historii Polski też, czyli to jest więcej niż tylko drzewo stuletnie.
Tak, tak, tak.
Kawałek historii naszej, po prostu naszej historii wspólnej tutaj.
Kiedy kolejna edycja? Gdzie szukać szczegółów?
No już będziemy chcieli w tym roku troszeczkę wcześniej, latem prawdopodobnie wystartujemy, tak żeby się wszystko we wrześniu, najpóźniej na początek października zakończyło. Więc oczekujcie Państwo informacji. W czerwcu prawdopodobnie będziemy ogłaszać plebiscyt. Na koniec też mam nadzieję, tak jak było w poprzednim roku, w tej pierwszej edycji, zrobimy rajd rowerowy. W tamtym roku naprawdę pogoda nam super dopisała, było świetne jedno okienko na ten dzień. Mieliśmy cały dzień na rowerach, jeździliśmy od drzewa do drzewa. Bardzo fajna wycieczka, więc zapraszamy, śledźcie informacje i zapraszamy do udziału w plebiscycie.
W trakcie tej wycieczki jak zareagowaliście na ten okaz?
Powiem tak, akurat tutaj nie dojechaliśmy, bo nie udało się nam objechać wszystkich drzew niestety. Dojechaliśmy na lewobrzeże, ale tylko tam do... Nie udało się, już się po prostu robiło ciemno, mieliśmy naprawdę, po całym mieście były drzewa rozrzucone, także nie udało nam się. Ja jestem tak naprawdę pierwszy raz teraz przy tym drzewie i bardzo sobie cenię duże drzewa w ciasnych przestrzeniach i rozumiem zakusy, że to drzewo mogło polec nieraz, ale to, że zostało ocalone, to jest naprawdę bardzo duża wartość. I no, drzewo gdzieś tu podnosi, coś tu niszczy, ale naprawdę można to pogodzić. Można pogodzić duże drzewa z małymi działkami i to wszystko jest do zrobienia, także nie warto naprawdę bardzo szybko skazywać drzew na wycięcie.
A które z drzew było największym konkurentem tego okazałego dębu?
No najsilniej broniła się sosna właśnie z lewobrzeża, tam z Rudaka, nie? Z Rudaka. Taka dwupniowa, no ale tutaj mieliśmy prawie 280 głosów na Eryka, tam dwa razy mniej było na sosnę, ale do końca się broniła bardzo dzielnie. Tamta sosna była gdzieś przy okolicy szkoły, także tam też uczniowie bardzo silnie. Ale to też pokazuje, że jednak torunianie identyfikują się z drzewami, znają swoje drzewa i no, myślę, że z każdą edycją będzie to coraz fajniej działało.
Jest Pani zadowolona z takiej liczby głosów i czy trzeba było mobilizować elektorat?
Właściwie nie. Nie trzeba było takiej mobilizacji i jestem wręcz zaskoczona, że aż taka ilość mieszkańców Torunia głosowała na to drzewo. Myślę, że w tym pomogło bardzo, to tutaj jest zasługa pani Kluczwajt, ale właśnie Podgórzanie chyba poczuli się dowartościowani, że takie drzewo znajduje się po tej stronie Wisły i że można zagłosować i będzie to ich drzewo też.
Podgórskiej wisi, Podgórskiej wisi. <laughs> Lokalne. Kiedyś w samym centrum miasta właściwie, miasta Podgórza posadzone.
No właśnie, tak. Tak. Także chyba było warto.
Poprosimy jeszcze o przedstawienie Państwa.
Bez wątpienia.
Mariusz Werachim, Fundacja Zielone Kujawy i wpływamy na Toruń.
Ewa Koziej, właścicielka posesji przy Poznańskiej 96.
I Eryka. Katarzyna Klużwaj, historyczka sztuki, regionalistka, książnica kopernikańska.
Super.
Aga, czy możemy
Dziękujemy bardzo.
Tak.
jeszcze tutaj upominek wręczyć?
Jeszcze mamy tutaj dla Pani za zgłoszenie drzewa książeczki też tematyczne, także dziękujemy.
Ojej! <laughs> Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
I mamy nadzieję też, że drzewo zostanie pomnikiem przyrody.
Przyjemnością dużą.
Rozpoczynamy proces niedługo, także też będziemy informować, co dalej.
Będziemy się bardzo cieszyć. Bardzo Państwu dziękuję. No naprawdę to jest wspaniałe
Dziękujemy.
To jeszcze
wydarzenie.
zobaczmy drzewo roku z boku.
Szanowni Państwo, tak to wygląda. Tu mamy Poznańską. Ja sobie przejdę. A drzewo wygląda tak. To jest drzewo roku toruńskie. Dąb Eryk na Podgórzu. Poznańska 96. Warto zapamiętać, zobaczyć, przechodząc tutaj Poznańską. Słynne drzewo w tej chwili w Toruniu. Gratulacje, gratulacje dla pani, która tutaj mieszka, której babcia sadziła. Dąb Eryk osobiście był jej od imienia dziadka nazwa drzewa. Gratulacje.